Tutaj jest taka aplikacja Citysleta, to chyba kosztuje, nie pamiętam, wpisujemy kod, yy, znaczy kod rowera cztery jeden trzy cztery siedem, klikamy wypożycz, będzie generalnie działa bardzo łatwo. Teraz nam się pokazał kod do wpisania trzy trzy pięć dwa, ok, i odblokowuje się rowerek. Ja bardzo lubię te rowerki i poruszanie się nimi po Las Palmas. Jest tutaj dużo ścieżek rowerowych i naprawdę jest bezpiecznie, bo ludzie, którzy cię wyprzedzają, w ogóle czasem hamują i jadą za mną kilkadziesiąt czy kilkaset metrów tak naprawdę, e, tak żeby mnie nie przestraszyć, że będą przejeżdżali obok, nie? Także no u nas w Polsce to tak raczej mało spotykane, e, chociaż coraz częściej i dobrze. E, Cóż, rowerki są świetne, stacji jest bardzo dużo, także można naprawdę przyjemnie wszędzie dojechać. I to taki mój ulubiony sposób poruszania się po, po Las Palmas. Dobra, jesteśmy na spocie, schowałem się trochę za kamieniem, bo jest tutaj bardzo wietrznie, więc chciałbym zadbać w miarę o to, żeby mnie było słychać. Spot wygląda całkiem dobrze, zobaczcie. Nie wiem, na ile dobrze to będzie widać, to znaczy w lato to miejsce raczej nie daje dobrych fal, natomiast ja nie potrzebuję świetnych fal, potrzebuję tylko dobrych. Tu jest bardzo długa prawa fala, bardzo przyjemna, na której się świetnie pływa, zatem jeśli są tu jakiekolwiek fale i nie ma ludzi, to znaczy, że to jest dobry moment, żeby wejść do wody. Dobra, pokażę wam teraz, jak wygląda wejście. Opa! Największą trudnością tego miejsca jest wejście i wyjście. Te kamienie są śliskie, bo w klapkach jeszcze bardziej. Natomiast są po prostu strasznie śliskie. I no i cóż, jak już się przez nie przedrzemy, to lądujemy tutaj. I to jest właściwie droga wejścia.
Także nie wiem, na ile to widać, może podejdę bliżej. Natomiast dalej już nie chcę, bo to jest bardzo ślisko. Eee, bardzo dużo wystających kamieni, bardzo płytko i po prostu to, co należy zrobić, to poczekać, aż przyjdzie fala, skoczyć z deską, no i zacząć jak najszybciej uciekać w głąb, żeby wypadlować tam naprzeciwko tych wystających dużych kamieni. Dzisiaj jest low tide, e, bardzo duży, bo tylko pół metra mamy wody. E, przy high tide mamy prawie dwa metry, więc te wahania są duże, co oznacza, że mamy także e, no tutaj dosyć trudne warunki. Trudne warunki, bo bardzo łatwo sobie rozwalić deskę. Zobaczcie te wszystkie kamienie, które tu wystają z wody. Nie tylko deskę, ale samego siebie, ponieważ tutaj jest bardzo dużo jeżowców. I to jest też jakby problem tego miejsca, że mało osób tu wchodzi, ponieważ jeżowce są jeden na drugim. Ale myślę, że może być to fajnie popływane, może być fajnie popływane. Zobaczymy. Jak tam mój rower? Stoi. A, zapomniałem jeszcze dodać, że te rowerki e, są za trzydzieści minut za friko, a potem trzeba albo zmienić rower, albo zapłacić półtorej euro. I są jeszcze rowerki elektryczne, za które zawsze trzeba zapłacić półtorej euro. I są na trzydzieści minut, potem kolejne półtorej euro. Ale generalnie trzydzieści minut to serio da się wszędzie dojechać. Ja tu przyjechałem i za chwilę wracam tym samym rowerem e, z powrotem. To jest blisko, więc nie wykorzystam nawet dwudziestu minut na taką podróż. Moim zdaniem e, przypływ, właściwie odpływ tide jest jeszcze za niski, bo kamienie są naprawdę za wysoko, to były, będzie bardzo trudne wejście. Także wróciłem jeszcze, e, żeby dokończyć oglądanie meczu i zobaczymy, spróbuję, spróbuję wejść potem, jak już trochę poziom wody będzie wyższy, czyli za jakąś godzinkę, półtorej.
Zajebiście. Hola, hola. ¿Cómo estamos? Pero para locales aquí imposible. Pero para tú no. <laughs> ¿Tienes bodyboard? Ah, oh, salgo. Ojo. Endless. End es como fini, pero no fin. Endless summer. Endless summer, sí. Niesamowite. Tam mamy księżyc, a tutaj mamy przepiękny zachód słońca. Przepiękny.
Sprzęt umyty, czas dać odpocząć oczom. Generalnie słyszałem, że surfowanie z soczewkami to nie jest najlepszy pomysł, ale mówiąc szczerze, już mija rok, nawet już minął, jak noszę soczewki i, i nic tam mi się nigdy za bardzo nie stało. O, dobrze, oczy odpoczywają. Cóż, byłem już głodny, zanim poszedłem na surfing, także myślę, że po takiej dobrej sesji, w ogóle po całym dobrym dniu, zasłużyłem na jakiegoś burgerka. Także zamykają o dwudziestej trzeciej trzydzieści, więc jeszcze zdążę. Lecimy na burgerka. Hola. Wasze zdróweczko. Ah, to był naprawdę dobry dzień. E, I El Lloret, ten zachód słońca, to było coś pięknego, przepięknie. Zawsze wspominam ten spot trochę z takim stresem, kiedy chcę tam iść. Natomiast jak już tam jestem i jak wychodzę, to po prostu jestem zachwycony. To była bardzo dobra decyzja. A byłem bliski już tego, żeby nie iść, ponieważ woda była bardzo nisko. E, no i cóż, dobrze, że poszedłem. Dzisiaj dzień właściwie minął mocno w wodzie, bo rano miałem dwie godziny zajęć surfingu, e, dawałem lekcje e, i poszło świetnie. Następnie gdzieś tam moja praca, mojej firmy. No a potem stwierdziłem, że być może wieczorem będzie czas, żeby też popływać samemu, także potwornie zmęczony, ale bardzo zadowolony. Na pewno zasmakowałem życia. Tak, to jest właśnie definicja smakowania życia. Przyszedłem zjeść w miejscu, w którym kiedyś często jadłem. Mieszkałem tutaj obok na ulicy Kolumbia, Kolumbii, Calle Colombia. I przez pierwszy tydzień, to taka ciekawostka, przychodziłem tutaj codziennie na burgerka i tortille, bo mają bardzo smaczne i w dobrych cenach. Dlatego, że jak się wprowadziłem tam do tego mieszkania, to przez cały tydzień, przez kompletne siedem dni miałem codziennie warsztaty. Generalnie prowadziłem szkolenia i naprawdę przez osiem godzin nie miałem dosłownie czasu na gotowanie, myślenie i w ogóle. Więc przychodziłem tutaj, żeby, żeby jeść. I no, to taki miałem tydzień cheat, cheat week tak zwany. Czyli przez cały tydzień po prostu burgery i tortille. No, to taka ciekawostka. Gracias.
No dobrze. Burgerek już przyszedł, zobaczcie, jaki ładny. Z awokado, kurczaczkiem, e, serem i pomidorem. Także zabieram się za jedzenie. No dobra, wzięło mnie trochę na wspomnienia, także pokażę wam coś ciekawego. Tutaj, gdzie jest napisane Asociación Cultura Churruca. Dokładnie tutaj, w tych drzwiach. O, właśnie tu mieszkałem przez miesiąc z Agatą, moją koleżanką, e, z którą przyjechaliśmy tutaj właściwie przezimować na Kanary. I to jest studio jogi. Mieszkaliśmy w studio jogi, gdzie mieliśmy dwie antresole, więc nie było zbyt komfortowo. Mieszkaliśmy tam przez miesiąc i mieliśmy mnóstwo karaluchów, bo to jest mieszkanie na parterze. W Las Palmas są karaluchy, jest ich dużo. Tu mieliśmy mnóstwo, mieliśmy ogromne. Także jak yy, wchodzisz rano, schodzisz po schodach z tej antresoli, zapalasz światło, to tylko widzisz, jak takie trrrr mróweczki po prostu biegają. I cóż, próbowaliśmy się ich pozbyć na różne sposoby, także kanaryjskie i to przekazywane z dziada pradziada. Natomiast w miesiąc nie ma szans. Nie ma szans, żeby się ich pozbyć, e, ponieważ one po prostu tam zawsze były i miały swoje gniazda. Natomiast to było ciekawe doświadczenie, mieszkać w studiu jogi. E, co środę mieliśmy teatr, który tutaj przychodził, e, czyli panie, które sobie odgrywały jakieś role, bo tam chyba panów w ogóle nie było. Więc musieliśmy się ewakuować o godzinie siedemnastej, po to, żeby o godzinie dziewiętnastej móc wrócić, ponieważ to trochę było takie szemrane mieszkanie, więc nie mogliśmy jasno jakby pokazywać, że tam mieszkamy, więc nasze rzeczy w miarę chowaliśmy. Oni tam sobie na dole e, robili swoje zajęcia teatralne. No dobra, także widzimy się w kolejnym materiale. Dajcie znać, o czym byście chcieli posłuchać, co was interesuje, co mogę rozwinąć, jak w ogóle wam się to wszystko podoba. I cóż, dziękuję bardzo za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć.